Mój drogi synu, wiem, że jego serce jest niespokojne. Widzę burzę, która kształtuje się w jego umyśle, fale niepokoju, które zagrażają połknąć go świat. Ale chcę, żebyś wiedział, że jestem tu, w pobliżu, gotowe uspokoić tę burzę. Tak samo jak ja uspokoił wody brzegu Morza Galilei, mogę przynieść spokój jego ducha. Uwierz mi, bo wiem, każdą myśl, która przechodzi przez twój umysł, każdy cios niepokojąco na serce. Nie pozwól, aby strach zdominować swoich dni. Pamiętaj, że ja, Pan niebios i ziemi, i nic nie wymyka się mojej kontroli. Gdy alarm puka do twoich drzwi, zaproś mnie do środka. Razem przejdziemy przez te koncerny. Rozumiem, że czasami czujesz się przeciążony, jak ciężar świata był na ramionach. Ale chcę przypomnieć, że nie trzeba nieść to brzemię w pojedynkę. Jestem tutaj, aby podzielić się jego jarzmo, aby ułatwić. Kiedy czuję, że tonie w głębokich wodach niepokoju, wyciągnij do mnie rękę. Tak samo jak zrobił z Piotrem, ja erguerei i umieszczę na ziemi twardo. Moja miłość do ciebie więcej niż każdy sztorm, który może pojawić się w twoim życiu. Ufaj w tej miłości, pozwól mu być jego bezpiecznej przystani w warunkach turbulencji. Pamiętaj moje słowa w Ewangelii Mateusza 6, 25-27, dlatego powiadam wam, nie martw się, jeśli twoje własne życie, dotyczących tego, co jeść i pić, ani własne ciała, niż tego, co nosić. Życie nie jest bardziej ważne niż pokarm, a ciało jest ważniejsze od ubrań? Spójrzcie na ptaki niebieskie, nie sieją, nie zbierają ani nie przechowują w spichlerze, ale Ojciec wasz niebieski je żywi. Nie masz o wiele więcej wartości niż oni? Kto z was, martw się, możesz dodać czas, który w swoim życiu? Syn mój, te słowa są przypomnieniem, jak to cenne dla mnie. Tak samo jak ja dbam i z ptaki niebieskie i lilie w polu, dbam o ciebie jeszcze więcej miłości. W liście do Filipian 4, 6-7, mój sługa Paweł pisze, nie idź starają się coś, ale zawsze w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem zaprezentują swoje prośby do Boga. I pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, zachowa swoje serca i swoje umysły w Chrystusie Jezusie. To jest moja obietnica Ci, świat, który przekracza wszelkie ludzkie zrozumienie. Pismo obfituje w przykłady tego, jak dbam moich dzieci w chwilach niepokoju i strachu. Pamiętaj, jak ja uspokoił burzę, gdy moi uczniowie bali się o swoje życie w morzu.
Ta historia, opowiedziana w Ewangelii Marka 4, 35-41, uczy nas o znaczeniu wiary w tle z trudnościami. Tak samo jak zapytałem, moi uczniowie, dlaczego tak się boją? Jeszcze nie ma wiary, dziś zadaję mu to samo pytanie. Proszę mi wierzyć, bo mam władzę uspokoić nie tylko burzę na jej wokół, ale również i te, które tworzą się wewnątrz ciebie. W chwilach lęku medytuj według Psalm 46, 10, a kwietemi wiedzcie, że ja jestem Bogiem. Ten werset przypomina nam o znaczeniu szukać spokój i uznać suwerenność boskiej we wszystkich sytuacjach. Kiedy możemy mieć pewność przed Bogiem, możemy Go spokój, wypełnij nasze serca i umysły, rozpraszania niepokój i strach. Mój syn umiłowany, wiem, że często czują się jakby w łodzi delikatna, powstają gigantyczne fale niepokoju. Ale chcę, żebyście wiedzieli, że ja jestem Pan morza i wiatrów. Tak samo jak uspokoiłem w sztorm, aby moi uczniowie, mogę uspokoić zamieszanie w jego życiu. Kiedy poczujesz, że jest zaniepokojony, zadzwoń do mnie. Mój głos ma siłę dźwięku zakopane więcej ensurdecedores od niepokoju. Pamiętaj, że zawsze jest obecny, nawet jeśli nie możesz mnie zobaczyć lub poczuć. Moja miłość do ciebie jest stały, niezmienny, bardziej niż huragan, który może pojawić się na twojej drodze. Rozumiem, że czasem zastanawiasz się, dlaczego pozwala lęk weź go życia. Nie możecie winić ich za to, mój synu. Być człowiekiem, to znaczy rozwiązywać problemy, wątpliwości i obawy. Wiem, że nie powinno się nieść to brzemię w pojedynkę. Jestem tutaj, aby podzielić się jego jarzmo, aby ułatwić. Kiedy poczujesz, że wszystkie koncerny trzymając swoją radość, głęboki wdech i pamiętaj, że od mojej obecności. Ja powietrze, które wypełnia twoje płuca, siła, która wspiera jego ciało, miłość karmi swoją duszę. Uwierz mi, bo wiem drogę, którą należy podążać, nawet gdy wszystko wydaje się niepewna i mglista. Lęk często występuje od strachu przed nieznanym, co przyniesie przyszłość. Ale chcę przypomnieć, że ja jestem Pan Czas, Alfa i Omega. Znam swoją przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Nic z tego, co jest przed nami, to niespodzianka dla mnie. Kiedy czujesz lęk o jutro, zwróć swoje oczy na mnie. Skup się na dzisiaj, na teraz, że dałem mu. Każdy dzień ma swoje błogosławieństwo i testy, i jestem z wami w każdej chwili. Nie wolno strach przed przyszłością pozbawić świat swojego prezentu.
Polegaj na mój plan dla twojego życia, bo to jest plan, a nie na zło, aby dać wam nadzieję i przyszłość. Synu mój, wiem, że czasami czujesz się przeciążony o oczekiwaniach innych i w swoich własnych płatności. Ale chcę wiedzieć, że moja miłość do ciebie nie zależy od jego osiągnięć lub osiągnięć. Kocham cię za to, nie za to, co robi. Kiedy poczujesz, że nie jest wystarczająco dobry, pamiętaj, że to moje dzieło stworzone na mój obraz i podobieństwo. Nie trzeba udowadniać swoją wartość dla mnie, ani dla kogo. Wakacje w pewności mojej bezwarunkowej miłości. Niech ta miłość będzie fundamentem, na którym budujesz swoje życie, a zobaczysz, że wiele z tych pytań, które dręczą, zaczną się rozpraszać. Lęk często zmusza nas kontrolować wszystko wokół nas. Ale chcę ci przypomnieć, że kontrola to iluzja. Prawdziwa władza znajduje się w render swój sposób, opierając się na mój plan. Kiedy czujesz, że tracisz kontrolę, pamiętaj, że jestem w zespole. Daj mi swoje troski, swoje lęki, niepokoje. Umieścić to wszystko na moje nogi i pozwól mi zadbać o siebie. Moje drogi nie zawsze są zrozumiałe dla ludzkiego oka, ale mogę was zapewnić, że zawsze jest idealnie. Wierzcie mi, w mojej mądrości, w mojej miłości. Właśnie w takiej wysyłki, które można znaleźć prawdziwą wolność i pokój. Mój ukochany, ja wiem, że świat wokół ciebie często i dziwne i przerażające. Aktualności, presji społecznej, zmiany stałe mogą karmić ich niepokój. Ale chcę, aby pamiętać, że ten świat nie jest twój dom na określony okres czasu. Ty tu, idziemy w stronę mojego wiecznego królestwa. Kiedy poczujesz, że ogarnia troskami tego świata, podnieście oczy w górę. Zabezpiecz swoje myśli w rzeczy niebiańskie, a nie ziemskie. Znajdź komfort na obietnicę, że przygotowuję dla ciebie miejscu, gdzie nie będzie więcej łez, ani bólu, ani lęku. Niech ta nadzieja będzie kotwicą dla jego duszy wśród burz życia. Lęk często prowadzi nas izolować, aby powalić nas od innych i nawet ode mnie. Ale chcę ci przypomnieć, że nie zostali stworzeni do samotności. Stworzyłem was do relacji, do współpracy ze mną i z braćmi Jego. Kiedy czujesz niepokój, nie izolować. Szukaj towarzystwa ludzi, którzy budują, że wskazują na mnie. Podziel się swoją walki, ich problemy. Jest moc w luki, nie ma leczenia w społeczności. I przede wszystkim znajdź moją obecność. Jestem zawsze gotowy, aby usłyszeć Jego modlitwy, pocieszyć skruszone serce.
Nie myśli, z niecierpliwością czekam na zbyt duży, że nie może być rozwiane w mojej miłości. Mój syn chce, żebyście zrozumieli, że alarm nie określa, kim jesteś. To proste doświadczenie, tymczasowe, a nie jego osobowość. Jego prawdziwa tożsamość pozostaje mi się, jak mój ukochany syn, dziedzic mojego królestwa. Gdy niepokojące myśli próbują opanować jego umysł, mówią na głos wysoki, kim jesteś we mnie. Jesteś kochany, wybrali, odpuszczone, mocno się we mnie. Te prawdy mają moc rozproszyć chmury niepokoju. Medytuj na nich, niech głęboko wniknąć w twoje serce. Kiedy jego umysł zostanie przedłużona na te prawdy, widać zmianę w jego życiu emocjonalnym.
Pamiętaj, umiłowany mój, świat, który proponuję wam, nie jak świat, co świat daje. Mój świat pokonuje wszystkie okoliczności, pozostaje stały, nawet w środku burzy. Kiedy czujesz niepokój, szukaj ten świat w sobie. Ona jest dostępna dla ciebie w każdej chwili. Weź głęboki oddech, a kwiet swoje serce i pozwól mój świat zatopisz to. Od X, że ona przechowywać swoje serce i swój umysł. Ten świat to jego dziedzictwo, jak mój syn, przyjmij je z wdzięcznością i pozwól mu płynąć przez ciebie, aby grać na innych, którzy również walczą przeciwko alarmu. Mój syn chce, abyście wiedzieli, że ich walka przeciwko alarmu nie są daremne. Każda bitwa jest wygrana, za każdym razem, gdy wybierzesz polegać na mnie, a nie poddawać się strachowi, buduje coś pięknego. On rozwija siłę, wytrzymałość, charakter. Znajduje się zagłębienie, swoją wiarę i swoją zależność od mnie. Nie zaniedbuj tych trudnych czasach, bo to właśnie przez nich formowane i przystosowanym do tego celu mam dla twojego życia. Ufaj proces, uwierz mi. Ja pracuję, wszystko dla jego dobra, nawet jeśli nie mogą zobaczyć lub zrozumieć. Lęk często nas pozbawia snu, zakłóca nasz spokój. Ale chcę przypomnieć, że jestem strażnikiem twojego snu. Po uwolnieniu jego głowę na poduszkę na noc, przekazał mi wszystkie swoje obawy. Pozwól mi welej ciebie podczas snu. Moja miłość do ciebie nie żałować i nie jest ospały, nie śpi, nie śpi. Będę dbać o ciebie 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Goście mogą zrelaksować się w bezpieczeństwa w mojej miłości. Niech mój świat będzie poduszką, że moja obecność była kołdra. Kiedy budzisz się rano, pamiętaj, że moje miłosierdzie jest aktualizowane codziennie. Codziennie rano to nowe szanse doświadczyć łaska moja i pokonać lęk. Mój umiłowany syn chce, żebyście zrozumieli, że droga do przezwyciężenia lęku jest to proces. Nie pytam, czy nie dzieje się z nocy na dzień.
Bądź cierpliwy z samym sobą, tak samo, jak ja jestem cierpliwy z tobą. Świętuj każde małego zwycięstwo, za każdym razem, gdy zdecydujesz się na wiarę, a nie strach. Jestem z wami na każdym kroku tej drogi, oklaski, twój postęp, wspierając go, kiedy potyka się. Moja miłość do ciebie nie zależy od wydajności w tej walce. Kocham cię bezwarunkowo, z niecierpliwością czekam na lub w świat. Pozwól tej miłości jest fundamentem, na którym budujesz życie, pewność i spokój. Pamiętaj, synu, że masz potężną broń przeciwko alarmu, wdzięczność. Kiedy poczujesz, że ogarnia koncernami, zacznij dziękować. Dziękujcie za drobiazgi, za błogosławieństwa, które często pozostają niezauważone. Wdzięczność ma prawo zmienić ich punktu widzenia, twoje oczy od problemów i umieścić je we mnie, źródło wszelkiego dobrego daru. Praktykować wdzięczność każdego dnia, a zobaczysz, jak się okazuje jego umysł, zmniejsza niepokój i promuje pokój i radość w swoim życiu. Mój ulubiony, chcę, żebyś wiedział, że jego walka z niepokoju nie tylko dla własnej korzyści. Kiedy nauczysz się ufać mi znaleźć spokój pośród burzy, staje się światłem nadziei dla innych, którzy też walczą. Jego wzruszająca historia będzie świadectwo mojej mocy i mojej miłości. Nie bój się dzielić ich walki i zwycięstw. Luka w zabezpieczeniach może być kanał, przez który łaska moja osiąga innych serca pragną. Pamiętaj, że jesteś mój ambasador w tym świecie, ma na celu doprowadzić mój świat w ogólnej burzy. I w końcu, mój synu, chcę, żebyście wiedzieli, że jestem bardzo dumna z ciebie. Dumny za każdym razem, gdy zdecydujesz się, aby wstać i wziąć na dzień, nawet wtedy, gdy alarm naciska na swoje barki. Dumny za każdym razem, gdy wyciąga rękę, aby mnie w poszukiwaniu pomocy. Dumny z ich odwagą, ich trwałości, ich wiary. Jesteś silniejszy, niż myślisz, najbardziej ukochany, że można zrozumieć. Dalej iść dalej, ufając. Burza alarmu nie trwa zawsze. Nowy dzień nadchodzi, dzień idealny pokój i radość w mojej obecności. Tam, wiesz, że jestem z tobą, trzymając go za rękę, prowadząc na każdym kroku. Nigdy nie jesteś sam w tej podróży. Moja miłość do ciebie jest wieczny, niezmienny, jest silniejszy od jakiegokolwiek niepokoju. Wakacje w tym miłość i znajdź świat, że tylko ja mogę dać odbicia. W rozmowie z Jezusem o niepokoju przypominają nam o bezwarunkowej miłości i stałej opieki od Boga. Deweloperzy, nasze troski na Niego, znajdujemy pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wzmacnia naszą wiarę w Pana.